Halo, witamy się. Siemanko, właśnie wypływamy z Koh Phangan. Bilety kosztowały nas 2100 batów za dwie osoby, mamy prom i autobus. Widzimy się chyba w Bangkoku, może coś pokażemy pomiędzy, ale mamy jeszcze tam 2 dni. Jeszcze żeby nie było, patrzcie, jakie luksusowe miejsca mam. Na dworku, fajnie wieje. 16 godzin, jesteśmy znowu w Bangkoku. Czekamy na diligence. Do hotelu mamy jeszcze godzinę autobusem. No i ciekawe, czy będziemy mogli się wbić do pokoju wcześniej, bo pewnie normalnie to około 14. Zobaczymy. Jest godzina 5. No i przygody czas zacząć. Google pokazuje, że powinniśmy jechać dwójką i potem tylko trochę z buta. Ale Tajowie wiedzą lepiej, wysadzili nas na przystanku. Mamy wsiąść 47, Google nic o tym nie wie. Może dojedziemy. Z tych dobrych informacji udało nam się dojechać. Z tych złych informacji nie słuchajcie Tajów. 4 osoby mówiły nam, że musimy wyjść, dwójka tam nie jedzie. Przyjechała kolejna, wsiedliśmy. Z kolejną panią nie udało się zbytnio dogadać, ale stwierdziła, że chyba tam jadą. No i dojechaliśmy. A z jeszcze gorszych informacji mamy 7 godzin do tego, żeby do pokoju się dostać. Z racji tego, że nie mieliśmy co robić, więc dotarliśmy do Benchakitti Park, który jest uważany prawdopodobnie za najpiękniejszy park w Bangkoku. No i ja już widzę, <laughs> że chyba przyznaję rację, a wy sobie popatrzcie. Zaraz. Ja no dobra, patrzcie. Widzicie tego przystojniaka?
Jak widzicie, tu od drugiej strony, no trochę gorzej już to wygląda. Lepiej z tamtej strony na tą stronę patrzeć panoramkę. Waranki były. Przy okazji, Park Lumpini jest dość niedaleko tutaj. Myślałem, że tylko tam można je spotkać, a jednak tutaj też. Tamten park też jest ładny, ale ten bardziej polecam. Może uda się tu jakoś dzisiaj, bo mamy tu dwie noce, dzisiaj lub jutro w nocy przyjść i zobaczyć tą panoramkę, jak wszystko się świeci, ale nie obiecuję. Super sprawa z takim mostkiem, bo idziecie sobie nad takim właśnie tym parkiem. Fajne rozwiązanie. Podziwiać sobie z góry, a nie tylko z dołu. Mnóstwo tutaj pracowników, którzy pilnują tutaj porządku. I ochroniarzy. Pamiętajcie, że nie można tu palić, 5000 batów. Całkiem spoko, co? Idziemy jeszcze tam dalej. Dużo pracy. Mały lasek namorzynowy, <laughs> retencyjny. No wygląda to trochę jak bagna, ale zadbane. Tak podsumowując, bardzo z całego serduszka polecamy ten park. Jeśli chodzi o warany, szukajcie ich na takich gzymsach przy wodzie lub z tamtej strony przy tych trzech wieżowcach, głównie tamta strona. Tamta strona jest tym takim rezerwacikiem bagiennym. Tam żadnego nie widzieliśmy, też warto iść, no bo to jest spacerek co 10-15 minut, a fajnie sobie też pooglądać. Ale ten widok, no, urywa dupę. Sharingan! Po 7 godzinach się udało, pokoik. Kosztował nas niecałe 200 zł za dwie noce, czyli no ogólnie to po 48 zł za osobę za noc. Balkon jest, tu jest okno. Balkonik. No akurat na nic. Generalnie.
Dobra, idę do sklepu, no to może zacznijmy od tego. Takie pierwsze przemyślenia. Hotel Capital za mną, się znajdujący tam. Kupiliśmy trochę z przeceny pokój premium. Uwaga, premium. No i balkon mamy od 11 do 17. Całkowicie w słońcu. Chujnia. Jeśli chodzi o pokój, klima jest, jest plus. Jeśli chodzi o lodówkę, lodówki brak. Minus. <clears throat> Czystość pokoju, obsługa miła, plus. Basen na dachu na szóstym piętrze, plus. Zobaczycie sobie, zaraz polecimy. Nie wiem, jak to ugryźć, bo też czekaliśmy na ten pokój prawie 8 godzin. Widzimy się tam, gdzie zaczęliśmy. I tak, co jeszcze ze przemyśleń? A, nie polecam tego hotelu przez chwilkę dłużej, bo jest remont jakiegoś domu. Sorki. Remont jakiegoś domu i w ogóle budują tutaj kolejny wieżowiec. Jest głośno do godzin przynajmniej 17-18. Moja bebe sobie siedzi. A co do dalszych przemyśleń, to jeszcze sobie pomyślę. <laughs> No to może tak, pokażę wam basen. Tylko wiecie co, pokażę wam basen, w ogóle mam też jacuzzi. Tylko tak w stronę słońca, nie pod słońce. Tak to wygląda, jutro wam też pokażę. No i w takiej scenerii. No i tutaj troszeczkę słońca wleci. No i właśnie, tam jest ta budowa, co mówiłem. No nie polecam na razie, ale za jakiś czas, kto wie, kto wie. I właśnie, pokażę wam jeszcze też bardzo dobry plus tego hotelu. Patrzcie. Tuż przy basenie, na szóstym piętrze, znajduje się taka kantynka, gdzie możecie sobie nawet coś ugotować. Zlewik, tosterki, lodóweczka oczywiście. Tutaj ludzie coś mają, więc to nie nasze, bo to wszystkich. Znaczy wszystkich. Ten, co se kupił, tak? No i oczywiście zamrażarka. To jest ogromny plus, tylko wielkim minusem jest to, że nie ma chociażby lodóweczki małej w każdym pokoju. Albo przynajmniej w pokoju premium, jak to nazwali, no premium, wiesz, o co chodzi? No nie ma, nie ma. W deluxe też nie ma. W ogóle premium na pierwszym piętrze, ja nie wiem, to co, te najgorsze pokoje są najwyżej? Ja nie rozumiem tego, ale widok No są plusy i minusy, nie wiem, jak to ugryźć. No musicie sami sobie zdecydować, czy byście chcieli tu zanocować za 48 zł za osobę za noc, jeżeli bierzecie pokój dwuosobowy. Decyzja należy do was, możecie dać znać w komentarzu. Wiecie, co wam jeszcze powiem? Ja to nie wiem, czy powinienem robić YouTube. Nie wiem, czy oni wszyscy to jakoś sklejają dziwnie, czy mają wykute na blachę, czy czytają z jakiejś kartki zza telefonu. Chciałem jeszcze dodać, że ten basen też ma kolejny plus, bo jest otwarty od 7 do 22. To jest najdłuższy nasz basen w tym momencie w Tajlandii, na dachu, gdzie mieliśmy ich dwa? Trzy. <laughs> Nie wiem. Chyba, nie, chyba trzy. I jeszcze w jednym innym miejscu mieliśmy też basen, ale on był w ogóle całodobowy, ale on był tak na poziomie praktycznie z morzem. No ten, co teraz byliśmy właśnie na Koh Phangan. No i nie wiem, co mam powiedzieć. Przestać robić filmiki, czy nie? Podoba się? 100 subskrybentów jest, ja nie wiem. <laughs> Ty wchodzisz do kuchni, a tam dwa słodziaki. Widzicie to? Manko, mamy kolejny dzień. Jesteśmy na Ad coś tam bazar. Ale w sumie nazwa nie jest wam potrzebna, bo tu nic prawie nie ma. Idziemy czegoś poszukać do jedzonka. Mieliśmy takie dobre spanko z klimatyzacją. Po tych 6 dniach upałów i po tej ciężkiej podróży, że nawet sobie nie wyobrażacie. A, nic tu ciekawego za bardzo nie ma. Wracamy do hotelu. Dwie potężne porcje pad thaia za 120. Uczciwa cena. Tak to ja mogę jeść. Za każdym razem, jak otwieram lodówkę, słyszę ten początek. Dajcie znać w komentarzach, czy to brzmi wam bardzo podobnie? Basenik już nam wyłączyli i tak pół godziny później niż normalnie.
I tak wiem, że wczoraj w sumie psioczyłem trochę na ten hotel, że są plusy, minusy, bo są, bo ich nie ma, <laughs> ale trochę odpoczęliśmy, klimatyzacja, naprawdę się wyspaliśmy i tak w sumie tak sobie myślę, że w sumie ten hotel jest spoko, tylko że daleko macie ewentualnie do jakichś <laughs> macie daleko do jakichś, nie wiem, jakichś atrakcji, do czegokolwiek, bo w sumie tu w pobliżu nie ma nic za bardzo szczególnego, ale to tak naprawia w nocy ten widok, w dzień też, ale w nocy no bitch please. Jesteśmy już na lotnisku. Żegnamy się chwilowo z Tajlandią, bo mieliśmy wam jeszcze pokazać Chiang Mai i Chiang Rai, ale tam jest nawet po 45 stopni. No fucking way. Więc teraz lecimy na Bali, a później jeszcze pewnie wrócimy, to wtedy wam pokażemy. W ogóle taka anegdotka, jak widzieliście tam na początku tego filmu, <laughs> jak prawie zajebałem szybę, <laughs> no to babcia jej w ogóle nie zauważyła, bo jeszcze miałem kamerę, więc byłem chroniony. No i tak zarąbała sobie tak buzią.
Nosek dalej boli.
Mówi, że nosek jeszcze boli. Dobra, subskrybujcie, komentujcie, dawajcie łapki w górę. No i widzimy się z Bali. Buziaki.